Jakie zaskoczenia przyniesie końcówka września w dziedzictwie? Jedno jest pewne, emocje sięgną zenitu. Ice sama wpada w pułapkę Tekina. Neze, zaniepokojona przedłużającą się nieobecnością siostry, dzwoni do Ferita, który zarządza jej poszukiwania. Co jeszcze przyniosą odcinki od 701 do 707, które zostaną wyemitowane od 29 września do 5 października? O czym jest dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły. Dziedzictwo, odcinek 701, emisja, 29 września 2025 roku. Yamanowi i Nanie udaje się wyjść cało z kolejnej opresji. Zwracają Welemu skradzione przedmioty. Oboje są pod wrażeniem tego, jak każde z nich walczyło o życie drugiego. Nana czuje się jednak zraniona przykrymi słowami Yamana. Gdy ten orientuje się, że wcześniej opatrznie zrozumiał jej słowa o uczuciach, jakimi go darzy, postanawia jej to wynagrodzić. Ice i Ferit odwiedzają Nilgan w domu. Mają nadzieję, że pod nieobecność męża, kobieta zdecyduje się wyznać prawdę. Gdy ta ponownie wszystkiemu zaprzecza, domyślają się, że Tekin nie tylko obserwuje Nilgan przez ukrytą kamerę, ale grozi, że skrzywdzi jej matkę. Policjanci zapraszają matkę Nilgan na posterunek, gdzie okazuje się, że kobieta nie ma pojęcia o prawdziwym obliczu swojego zięcia. Nie wtajemniczając jej w szczegóły, robią sobie wspólne zdjęcie i odwożą ją do domu, obejmując ochroną. Następnie przesyłają zdjęcie do Nilgan, żeby zapewnić ją, że jej matka jest bezpieczna. Tymczasem rozwścieczony działaniami policji Tekin więzi kobietę w ukrytym pokoju w domu.
Dziedzictwo, odcinek 702, emisja 30 września 2025 roku. Żeby wynagrodzić Nanie swoje wcześniejsze zachowanie, Yaman zamawia dla niej pierścień łuczniczy. Ainer przypadkiem słyszy część jego rozmowy i rozpowiada, że Yaman kupił opiekunce pierścionek, wywołując tym niemałe zamieszanie. Ice i Ferit niepokoją się faktem, że Nilgan nie daje znaku życia. Ponownie odwiedzają mieszkanie Tekina, lecz ten informuje ich, że żona wyjechała w odwiedziny do ciotki do innego miasta. Policjanci, chociaż przypuszczają, że mężczyzna kłamie, nie mogą nic na niego znaleźć. Korej z niepokojem patrzy, jak Ferit po raz kolejny przesłuchuje hakera, jednak i tym razem nie udaje się niczego z niego wyciągnąć. W rezydencji pojawia się Hazal, kobieta reprezentuje firmę, wraz z którą Yaman chce przystąpić do ważnego przetargu. Nana od początku jest zazdrosna o piękną kobietę, a pewne nieporozumienie między nimi jeszcze bardziej potęguje jej niechęć. Dziedzictwo, odcinek 703, emisja 1 października 2025 roku. Obecność Hazal doprowadza Nanę do białej gorączki. Kobieta jest przekonana, że nowa partnerka biznesowa Yamana ukrywa swoje prawdziwe, złe oblicze i ma wobec Yamana również osobiste plany. Dodatkowo Yaman prosi o salep dla siebie i współpracowniczki, czym sprawia Nanie ogromną przykrość. Sytuację pogarsza fakt, że Hazal zostanie w rezydencji na noc. Tymczasem Tekin zamyka Nilgan w komórce za regałem. Kobieta jest przerażona, a mężczyzna grozi, że ją zabije. Korzystając z chwili nieuwagi Tekina, Nigan udaje się wysłać SMS-a do Ice z prośbą o ratunek. Ferit i Folken są na akcji. Ice postanawia, że sama spróbuje jej pomóc. Dziedzictwo, odcinek 704, emisja 2 października 2025 roku. Próbując ratować Nilgan, Ice sama wpada w pułapkę Tekina. Neze, zaniepokojona przedłużającą się nieobecnością siostry, dzwoni do Ferita, który zarządza jej poszukiwania. Chociaż Ferit jest pewien, że to sprawka Tekina, nie może mu niczego udowodnić. Podczas poszukiwań wychodzą na jaw mroczne fakty z przeszłości mężczyzny. Nana jest w szoku na widok Yamana wychodzącego późnym wieczorem od Hazal. Opiekunka nie ma pojęcia, że Yaman tylko wymieniał żarówkę w jej pokoju. Nana słyszy również rozmowę telefoniczną Hazal z przyjaciółką, podczas której kobieta nie kryje zachwytu Yamanem. Na domiar złego Yaman i Hazal szykują się do wspólnej podróży służbowej. Brat aresztowanego hakera żąda od Koreja pieniędzy za milczenie. Dziedzictwo, odcinek 705, emisja 3 października 2025 roku.
Nedim w końcu informuje Yamana o swojej rezygnacji. Choć przez chwilę się waha, mężczyźni ostatecznie kończą współpracę. Nana nie potrafi poradzić sobie z emocjami i uczuciem, jakim darzy Yamana. Prosi Pinar o pomoc i radę. Nie potrafi też ukryć swojej niechęci do Hazal. Ku zaskoczeniu Yamana wypomina mu rzekome zainteresowanie wspólniczką i zaznacza, że ze względu na dobro Yusufa nie aprobuje jego związku z Hazal. Yaman ma już niemal pewność, że Nana jest o niego zazdrosna. Zespołowi Ferita udaje się ustalić, gdzie Tekin przetrzymuje kobiety i w ostatniej chwili uwalniają je z rąk psychopaty. Dziedzictwo, odcinek 706, emisja 4 października 2025 roku. Korej zostaje pobity przez brata hakera podczas próby odnalezienia obciążającego go nagrania. Chociaż Ferit ma nadzieję na romantyczną kolację z Ice, okazuje się, że policjantka zaprosiła cały zespół. Ku radości Neze pojawia się również Folken. Ice zauważa, że mężczyzna nie jest obojętny jej siostrze. Wszyscy spędzają razem miłe chwile, które jednak kończą się inaczej niż Ice by sobie wymarzyła. Hazal nie kryje niezadowolenia na wieść, że Yaman oddelegował do współpracy z nią kogoś innego, co zaś bardzo cieszy Nanę. Nana próbuje swoich sił jako tłumaczka w wydawnictwie. Gdy Yaman znajduje próbkę jej tłumaczenia, jest pewien, że to zwierzenia Nany dotyczące uczuć do niego. Gdy nieporozumienie zostaje wyjaśnione, Yaman odczuwa pewne rozczarowanie. Jest wyraźnie poirytowany faktem, że Nana ma szansę na współpracę z wydawnictwem jako tłumaczka. Jednak gdy Nana otrzymuje do przetłumaczenia fragment powieści kryminalnej, dochodzi do nieporozumienia, które pozbawia ją szansy na tę pracę. Ku zaskoczeniu Nany Yaman proponuje jej pracę asystentki. Dziedzictwo, odcinek 707, emisja 5 października 2025 roku. Nana jest przerażona wizją pracy z Yamanem i jego ciągłej bliskości. Początki zdecydowanie nie należą do najłatwiejszych. Tymczasem Nedim realizuje kolejne kroki swojego planu zniszczenia Yamana. Okazuje się, że po upadku ze schodów Ice będzie potrzebowała pomocy w codziennym funkcjonowaniu. Pech chce, że Neze musi jechać do rodziców, żeby pomóc w opiece nad chorym ojcem. Na wieść o tym Ferit, mimo sprzeciwu Ice, postanawia wziąć sprawy w swoje ręce.